Gdziekolwiek nastanie cokolwiek, taki przejaw jakiejś siły, być może dobrej siły, jakiejś stanowczości, to od razu używa się słowa przemoc. Dziękuję, to tyle.
Dzień dobry, Paweł Ryłko. Ja przyjechałem z Krakowa razem z kolegami. Mieszkałem w Katowicach. Matka mojego syna zabrała mi go, utrudnia kontakty. Od 1,5 roku staram się w sądzie uregulować te kontakty. Sąd ostatnio, mam 5 sygnatur do jednej sprawy. Mecenasi mi mówią, że to jest celowo, żeby wykończyć finansowo i żeby przedłużać sprawy. I takie totalne absurdy, gdzie sąd mi pisze, że sam jako wnioskodawca mogę wnosić o to, żeby od rodziny mojej ex-żony wybrać kuratora społecznego. No proszę państwa, takie cyrki się dzieją. Ja już nie mówię o próbach, o przypuszczeniu korupcji, bo moja żona jest wpływową osobą i podejrzenia korupcji. Miałem pierwszą panią mecenas, która po prostu zamiast moje kontakty walczyć o moje kontakty, które sobie chciałem zasądzić, wlepiła kontakty te, które moja żona chciała mi dać. I tak mecenasi robią. Ja nie mówię, że wszyscy, ale proszę państwa, to jest sitwa i dopóki nie zrobimy dekomunizacji tego środowiska, nie oczyścimy ich z tego bagna, z tego wszystkiego, co się źle dzieje w tym kraju od lat tak naprawdę 80 Bolszewia rządzi, od 1944 Sowieci się tu wpakowali i nie żyjemy w wolnym kraju, tylko dalej w PRL, bo jesteśmy traktowani jak ja psa lepiej traktuję, bo mój pies jest moim członkiem mojej rodziny, a nas się nadgorzej traktuje niż psy w schronisku. Pękają nam serca i tu mieliśmy przykład, kolega mówił, jak pękło serce jego syna ze stresu, z tęsknoty za ojcem. I do tego dopuszczamy, godząc się na to, co jest w tym kraju. I musimy to zmieniać, bo to jest cyrk, po prostu cyrk na kółkach i nic więcej, proszę państwa. Nie da się wychowywać młodzieży bez jakichkolwiek wartości moralnych, etycznych. W sądach nie ma żadnej sprawiedliwości, żadnej etyki i moralności. Dziękuję.